Witam Was podczas kolejnego wypadu do lasu. Czwartek, godzina 18. Pora ruszyć w las. <laughs> O, deszcze poprzechodziły, noce nieco cieplejsze. O, pora sprawdzić co nieco, czy się coś pojawiło poza tą kureczką, którą ostatnio się znalazło. Zobaczymy, czy coś się gdzieś kryje. Na wstępie zapraszam do komentowania, pozostawienia lajka, a my lecimy przed siebie posprawdzać miejsca kurkowe. Może jakie pierwsze muchomory czerwieniejące się pojawiły? Tego się dowiemy. Tu chyba gdzieś jakaś zwierzyna się stermała i widać od razu na wierzchu grzybnie. Czyli jeżeli jeszcze na razie nie będzie, to za niedługi czas coś się może pojawić. O, spójrzcie tu, co tu się dzieje. Ile malutkich kureczek. O rany. Nie strymam się dalej do góry, żeby ich przez przypadek nie rozdeptać. Pieprznik blady. Zobaczmy, jak ta nasza kureczka tutaj. Był mały brzdąc, nadal jest, ale podrósł. Ale na razie tylko jeden owocnik. Zobaczymy za jakiś czas, czy coś więcej się tutaj pojawi. Ale też widzę, że jakieś tutaj bąbelki wychodzą. Prawdopodobnie kureczka.
Także widzimy się już za chwilkę na kolejnym miejscu. O, w kolejnym miejscu kolejna drobnica się zaczyna pokazywać. Kolejna kureczka. Tu kolejny jakiś grzybek rośnie. Nieopodal następny. Tych nie kojarzę akurat. Ale w domu sprawdzę w atlasie. O, jest malutka kolejna. Czyli las zaczyna swoją produkcję. Ale póki co borowików tutaj nie widać. Na nie będziemy musieli trochę jeszcze poczekać. Za jakiś czas tutaj może być grubo z kureczkami. W tym miejscu zawsze obfitują. Czasami w mniejszych ilościach, czasami pełną okrasą. <laughs> Idziemy zobaczyć na kozaki. W to jedno tajemnicze miejsce, w którym w ubiegłym roku i 2 lata temu były żniwa. Żniwa i to potężne. Także lecimy stąd i na kolejną miejscówkę. No to idziemy na kolejną miejscówkę. O, trochę tutaj przerzedzało się. Będzie można w sezonie tutaj pobuszować za kozakami grabowymi oraz prawdziwkami.
Na razie nic tu za wiele nie widać. Tam z początku trochę wykwitała grzybnia na powierzchnię, ale tu na razie nic się takiego nie dzieje. Osiki, brzuski, młode dęby. Ale na razie nic się nie czerwieni. Na razie nic nie widać po drodze, żeby jakiekolwiek grzybki, nawet nie mówię już o tych pożądanych, ale na razie cichosza. Najwyraźniej to jeszcze nie pora na to miejsce. Dokładnie, na razie pustka pod tym naszym drzewkiem.
Na razie nie ma tej kondycji jeszcze. Tak niby w nocy polało, ale tutaj za bardzo tak nie czuć, nie widać, żeby było dobrze nawodnione. Ale przynajmniej dziki tu rajwachu takiego nie narobiły w porównaniu z jednym miejscem, do którego dość często was zabieram na kurki, prawdziwki. Także widzimy się na kolejnym miejscu. Lecę teraz kawałek do góry i przez te wzgórze na kolejne miejsce. Także widzimy się za chwilę. Coś czułem grzybnie chwilę temu. Przechodziłem tędy. I wiecie co? Czegoś nie zauważyłem. Spójrzcie na to. Ile gołąbków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk. Jedno takie fajne gniazdo. Ale numer. Ale widać, że już troszkę starsze okazy. No to dzisiaj grzybobranie zaliczone. A tam grzybobranie. Nie będę ich brał, bo to już dosyć starsze owocniki. Nie będę się wykupiał takich puzonków brał. Z drugiej strony gołąbków zazwyczaj nie zbieram. Ale motywacja jest. <laughs> Także widzimy się już za chwilę. No i są kolejne grzyby po drodze, ale już zmarniałe. Coś pod gołąbka, ale raczej nie jestem pewien. Słońce ich trochę zmaltretowało. Ale to na razie tyle z tego miejsca.
Czernidlaków jeszcze też nie widać, ale dość często w tym miejscu występowały. Ani kozilarzy, zero. Dobra, lecimy na kolejne miejsce. I kolejne grzyby na samym środku drogi. Czyli coś się dzieje w lesie. Ale na te grzybki, które my czekamy, jeszcze trzeba będzie poczekać jakiś czas. Ale grzybnią pachnie. <laughs> O, kolejne kureczki wyłaniają się. A wcześniej ich tu nie zauważyłem. Oj, wzrok już nie ten. Wybaczcie, ale będzie troszeczkę dłuższy materiał. No tak. Skupienie rozdwojone. Jedno oko na stan nagrywania, drugi na podłoże. Tu się nieraz borowiki usiatkowane trafiały, ale na razie ich nie widać. Albo będzie trzeba poczekać do końca lipca, czerwca, początku lipca, to akurat może coś się trafi. Ale póki nie widać muchomorów czerwieniejących, to na razie trzeba sobie odpuścić borowiki. Bo jak tamte ruszą, to lada czas ruszą też borowiki usiatkowane. Myślałem, że kolejne kureczki widać, ale na razie jeszcze nie.
Jesteśmy na kolejnym miejscu kurkowym. Ostatnio jak to byłem, nie było zupełnie nic, ale już się pierwsze kuleczki małe pokazują. Także trzeba tutaj ostrożnie chodzić. Kolejne. I mamy pierwszą większą kurkę. <laughs> Trzeba się rozejrzeć. Jeżeli jeszcze jakaś chociaż jedna bądź dwie takie większe, to akurat, jak to pan Boguś mówi, będzie do jajcora, do jajczucha, czy jak to tam zwał. A on to jakoś lepiej mówi. No teraz będę rozmyślał, jak on to mówił. Do jajcora, do jajczucha? No wiem. A zresztą jak zwał, tak zwał. Zobaczymy kolejne miejsca kurkowe. Tam były pieprzniki blade. Zobaczymy, czy się coś i tu zaczyna pokazywać. Nocki dosyć ciepłe ostatnio były. Po 15-17 stopni nawet. To kto wie, czy nie będzie za jakiś czas do grzybowego szału na te pierwsze grzybki.
<clears throat> O, tu na razie pusto. Troszkę się zadyszałem. Dobra. Dzisiaj sobie dalszą drogę odpuszczę. Znowu czas troszeczkę zaczął gonić. Ach. Podczas kolejnego wypadu ruszymy na borowiki, ale to gdzieś za tydzień, półtora. Teraz jeszcze są pokazywane kolejne opady, noce po 12-14 stopni. Także czas przed nami. I grzybki również. Także to by było na tyle z dzisiejszego vlogu. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i co tam zostało do poklikania. Także dziękuję za uwagę i widzimy się już w kolejnych vlogach prosto z lasu.